Witam, witam moi kochani widzowie w dzisiaj, w dzisiejszych jakże wyczekiwanych wynikach konkursu na profilowe. Jeszcze przed oglądaniem chcę koniecznie powiedzieć, że każda praca mi się niesamowicie podobała, wybór był niesamowicie trudny i nie myślę, że to jest paplanina tak jak u wszystkich gachatuberek w wynikach konkursów. Nie, tutaj naprawdę mi się wszystko kurde podobało. I cieszę się, że mam tak utalentowanych widzów. K C. Ale dobra, przejdźmy już do, na początku myślę, że wyróżnień. Ponieważ niestety podium to tylko trzy miejsca, ale trzeba też nagrodzić resztę. Za wkład i czas włożony w to. Ja to naprawdę doceniam, chociaż możliwe, że tego nie ukazuję, a może w moim głosie nawet nie słychać entuzjazmu. Za to totalnie przepraszam, bo naprawdę przez każdą pracę się mega jarałam. Pierwsze wyróżnienie ląduje do Imin. W pracy podoba mi się naprawdę ten magiczny klimat, który... i na pracy się naprawdę dużo dzieje, co uwielbiam poza tym. Jest po prostu abstrakcyjna i ciekawa. Teraz czas na pracę wykony- wykonaną humor- w celach humorystycznych i nie była na poważnie robiona do tego konkursu, ale ją wstawiam, bo w sumie jest nawet śmieszna. Yy, bazowana na mojej zacnej nazwie i to się wzięło od tego takiego yy, coś tam protestu T V N, nie pamiętam, o co chodzi. Ostatnie wyróżnienie ląduje do Rikesu. I brother, ta praca jest taka cudna. Poza tym jakby nigdy nie mówiłam backstory swojej ocki, ale w pewnym sensie ta scena jest dokładnie wyjęta jak z tego. Raczej nie zrobiła tego specjalnie, bo skąd mogła wiedzieć, ale a, to jest cudo. Teraz pora na trzecie miejsce i ląduje ono do Nami Rose. W pracy głównie spodobała mi się ta cudna buźka i te cudne włoski, to jest takie urocze. I w ogóle mm, praca ma dość ciekawy... Kurde, nie umiem tego określić. Naprawdę fajny klimat, ale jest prosty. Drugie miejsce przyznaję Imbryczkowi, a w pracy głównie spodobał mi się ten ciekawy klimat i taki imponujące, ciekawe wykonanie. Po prostu taki sam line art albo szkic, nie wiem. I to mi się tak podoba, to jest cudne. Jeszcze ta, ta rakietka z boku i ta planeta skradły moje serce. Teraz pewnie czekaliście na ogłoszenie pierwszego miejsca. Ha, nie ma! Zrobię wam teraz chamską reklamę mojego konta na Movie Star Planet, by się wymienić unikatami. E, a więc zapraszam na konto owacowalala jeden dwa dwa trzy. Tutaj macie mój art z unikatami. I no jeśli ktoś jest zainteresowany, to można mi pisać na priv.
Dobra, teraz już po reklamie przejdźmy do ogłoszenia pierwszego miejsca. Uwaga, napięcie. I pierwsze miejsce zajmuje Adiago. I tutaj omówię krótko i zwięźle. To jest zajebiste. Ja, ja jak normalnie ujrzałam tą pracę, to ja, to ja siedziałam na matmie wtedy, nie? I próbowałam tak nie piszczeć, bo to było takie cudne. Dziękuję bardzo. Ach. Ale co to za konkurs bez nagród? Oczywiście są, ale w opisie, bo nie za bardzo mi się chce je omawiać. E, ustawiłam tak, że każde miejsce ma do wyboru kilka nagród wymienionych spośród właśnie, no, podanych. I w komentarzu macie mi napisać, które chcecie i ja je postaram się wykonać, wręczyć. Zobaczycie, co tam jest. No, no. Yy, jak coś, to taki fakt, że przy okazji w nagrodach jest możliwość nagrania odcinka ze mną. Yy, to tyle na dziś. Ja już się będę z wami żegnać i przy okazji miłego dnia.